Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, czy pamiętacie ten pierwszy raz? Nie taki pierwszy raz świntuchy. Ten pierwszy raz, kiedy spotkaliście się ze swoimi wybrankami serca, małżonkami przyszłymi, czy też przyszłymi mężami. Pamiętacie czy nie? Kto pamięta, to ma to szczęście i nieszczęście. Jednocześnie, że zna pełną historię swojego związku. A kto myśli, że jego historia jest jakoś wyjątkowo ciekawa, to niech posłucha mojej. Proszę Państwa, było tak. My ze starą po raz pierwszy spotkaliśmy się na balu organizowanym przez Rothschildów, a ściślej przez Jakoba Juniora Rothschilda w urokliwym pałacyku w Monako. Na bal zostało zaproszonych 100 najbogatszych przedstawicieli ze świata magnaterii i biznesu Europy Środkowo-Wschodniej. Taka wówczas była intencja tej imprezy. Z okazji przyszłego wejścia Polski do Unii Europejskiej, bo to był rok 2000 równo. I ja, proszę Państwa, jako najbogatszy człowiek związany z regionem, z powiatem legnickim, reprezentowałem Biskupin, a to z tego tytułu, proszę Państwa, że w tamtym czasie byłem jedynym w Polsce producentem soków pomarańczowych z pierwszego tłoczenia. Jak się Państwo domyślacie, na takim balu trzeba zachować odpowiedni dress code, w ogóle odpowiednią kindersztubę, więc z tej okazji, proszę Państwa, po raz pierwszy wbiłem się w smoking. O, oczywiście bal, raut był wydany wieczorową porą, także panie z kolei obowiązywały suknie wieczorowe, to za chwilę jeszcze o tym opowiem, bo to jest też bardzo ciekawa historia. Byłem doposażony w smoking, wbiłem się po raz pierwszy w życiu w smoking. Postawiłem odważnie na kolor pomarańczowy, który rzecz jasna nawiązywał do produkcji soku pomarańczowego z pierwszego tłoczenia. Do tego miałem niebieską koszulę i taki cielęcy krawat, to znaczy krawat z cielęcej skóry, wąski wykonany, wpadający w lekki popiel. Natomiast, żeby trochę złamać tą monotonię mało wyrazistych barw, to na klapach smokingu miałem, proszę Państwa, cyrkonię.
Taki brokatowy wodospad cyrkonii, a nie w jakiejś chamskiej wersji frakcyjnej typu fasolka, tylko to był, proszę Państwa, specjalnie przygotowany, no można powiedzieć, pył brokatowy, pył cyrkoniowy, wykonany przez rzemieślnika, on już tutaj niestety nie żyje, kowala Stefaniuka z Biskupina, który, proszę Państwa, na kowadle roztłukł cyrkonię, oczywiście uważając, żeby nie uronić tam nawet okruszka pyłku z tego drogocennego materiału, i później to taką metodą troszeczkę chałupniczą przy pomocy kleju kontaktowego Butapren umieściliśmy wspólnie, przy pomocy jeszcze krawcowej, która była żoną kowala, umieściliśmy to wspólnie na, proszę Państwa, połach tego smokingu i tak wyposażony wspólnymi siłami mieszkańców wsi Biskupin udałem się, proszę Państwa, na bal do Monako. Przywitał mnie w progu Jakob Rothschild i jego małżonka, przepraszam najmocniej Jakoba juniora Rothschilda, ale już niestety w tej chwili nie pamiętam, jak miała na imię tej wyjątkowej urody niewiasta i która to była żona pana Jakoba. W każdym razie w pamięć mi się wryło, że tak właśnie wyglądało moje powitanie na balu milionerów z Europy Środkowo-Wschodniej w Monako, proszę Państwa. <coughs> W tym czasie, proszę Państwa, gdy ja przygotowywałem z kowalem i krawcową smoking, na bal stroiła się, proszę Państwa, Anna Maria Radziwiłł, Koniecpolska, czyli moja przyszła żona, obecnie ze skróconym tytułem szlacheckim, magnackim Stara. Proszę Państwa, Anna Maria Koniecpolska, Radziwiłł, przepraszam, Radziwiłł Koniecpolska, jak samo nazwisko szlachetne dwuczynowe wskazuje, po mieczu Radziwiłł, po kądzieli Koniecpolska, przygotowywała w tym czasie zupełnie inny strój, skromny, można by nawet powiedzieć plebejski, bo trzeba Państwu wiedzieć, że w tamtym czasie dzisiejsza stara, a ówczesna Anna Maria Radziwiłł Koniecpolska, jako druga córka Zofii Radziwiłł Koniecpolskiej, hołdowała zasadom i wartościom lewicowym.
Znane były jej protesty w rodzinnym mieście Leszno, związane z kontestowaniem porządku moralnego, jaki zaproponował Immanuel Kant. Natomiast dość mocno angażowała się w idee głoszone przez szkołę frankfurcką, jak również, co ma niezwykle istotne znaczenie i o czym też za chwilkę opowiem, była bardzo proekologicznie i prowegańsko nastawiona. Dlatego też jej strój, proszę Państwa, składał się z drelichowej sukni, na której Anna Maria Radziwiłł-Koniecpolska umieściła tylko niewielkich gabarytów herby rodowe po lewej stronie, czyli przy sercu herb rodu Koniecpolskich, natomiast po prawej jako wyraz siły, mocy miecza, który dzierżymy zwykle w prawej dłoni, herb Radziwiłłów. Proszę Państwa, Annę Marię Radziwiłł-Koniecpolską na balu przywitała ta sama znamienita para, czyli pan Jakob Rothschild z małżonką. No i zaczęła się uroczystość. Tańce, przemówienia gospodarzy, no i rzecz jasna, proszę Państwa, nie ma co tutaj tu ukrywać, szwedzki stół, czyli suto zastawione stoły z rozmaitymi poczęstunkami, do których zapraszano wszystkich gości. Proszę Państwa, na początku to było tak, że my niespecjalnie zwróciliśmy na siebie uwagę, pomimo tego, że no w jakimś sensie i w jakimś stopniu wyróżnialiśmy się strojami, ale na mnie, proszę Państwa, największe wrażenie zrobiło to, że Anna Maria Radziwiłł-Koniecpolska w sposób wyjątkowy i w ramach protestu przeciw głodującym dzieciom w Afryce, jak również, proszę Państwa, zapomniałem o tym powiedzieć, suknia Anny Marii Radziwiłł-Koniecpolskiej była przepasana gazą, a to miał być symbol odnoszący się do problemów związanych z higieną w krajach afrykańskich. No ja Państwu nie będę mówił, o co chodzi, no chodzi o sprawy kobiece, dość intymne. Państwo się domyślacie, mamy niedzielę, obiadową porę, więc nie chciałbym wchodzić w jakieś drastyczne szczegóły, ale prócz tego akcentu związanego z proszę Państwa, problemami związanymi z higienizacją, z najszerzej pojętą higieną w krajach afrykańskich, do której niestety afrykańskie kobiety nie miały dostępu. Stara, czyli Anna Maria Radziwiłł Koniecpolska, niezwykłą uwagę przywiązywała do głodujących dzieci. No i jej zachowanie przy stole, proszę Państwa, było wyjątkowo, a było tam naprawdę całe bogactwo rozmaitych przysmaków. Polędwica sopocka, boczek po cygańsku, biała kiełbasa, zdaje się, że nawet jakieś carpaccio z baleronów, oczywiście kaszanka z grilla. No wszystko to, czego można się spodziewać u Rothschildów, jak również te smakołyki, które też charakteryzują osoby najwyżej sytuowane, czyli rozmaitych magnatów i biznesmenów dysponującymi miliardami. <coughs> Przepraszam. I tutaj, proszę Państwa, na pierwszym miejscu oczywiście był kawior i szampan. Anna Maria Radziwiłł Koniecpolska, proszę Państwa, nie skosztowała ani polędwicy sopockiej, ani boczku po cygańsku, ani też kaszanki z grilla. Pogardziła kawiorem jako weganka, która również nie jadła produktów mlecznych i jaj. Natomiast w ostentacyjny sposób powyjadała wszystkie trufle z półmisków. I to, proszę Państwa, już wywołało prawdziwy skandal. Dostało się do tą prasy, dostało się to do mediów. Później oczywiście cała seria wywiadów nastąpiła po tym wydarzeniu. Stara udzieliła wywiadu kilku znanym stacjom, CNN, BBC. Oczywiście pojawiły się tu też gazety brukowe, które zarzucały rozmaitego rodzaju nieprawdziwe zachowania i intencje Annie Marii Radziwiłł Koniecpolskiej. No ale koniec końców, proszę Państwa, cała ta historia dostała się do świadomości znanego muzyka i późniejszego organizatora wielkiej akcji charytatywnej Live Aid, Boba Geldofa. I dzięki temu mieliśmy, proszę Państwa, jeden z największych koncertów w całości poświęcony problemom Afryki, jak również tym problemom, które wymieniłem, ale z głównym oczywiście motywem tych koncertów były głodujące dzieci w Afryce. I proszę Państwa, z chwilą, gdy zobaczyłem, jak stara pałaszuje trufle, wiedziałem, że to już jest ta, że to jest ta jedyna moja wybranka, z którą spędzę resztę życia. I tak też się, proszę Państwa, Tak też się, proszę Państwa, stało. Tak wyglądała historia, która zapoczątkowała nasze małżeństwo, szczęśliwe małżeństwo trwające do dzisiaj. I jak Państwo myślicie, jak Państwo odbieracie całą tą historię? Jak myślicie, czy to jest coś, co przydarza się wszystkim, czy przydarza się wielu ludziom, i nie ma w tym nic nadzwyczajnego? Czy to jest historia wiarygodna? Czy na tej historii da się zbudować poważny przekaz, poważne życiorysy poważnych ludzi, proponujących innym ludziom poważne rozwiązania? Proszę Państwa, kiedy słyszę po raz kolejny o cudownych rozwiązaniach w polityce przekazywanych przez nowe nadzieje młodych, ambitnych, przebojowych polityków, opowiadających mniej więcej tego rodzaju polityczne historie, jakie ja opowiedziałem przed chwilą, no to wiem, że to się skończy mniej więcej tak, jak się zakończyła moja historia, czyli kupą śmiechu i pukaniem się w czoło. <coughs> Proszę Państwa, polityka to jest taka dziedzina, w której trzeba przekonać do siebie jak największą grupę osób. I jeśli ktoś bazuje na przekazie, który dociera do garstki osób, bo kto na przykład może uwierzyć w taki porządek na świecie, gdzie nie ma żadnych podatków albo te podatki wynoszą pół czy 2,5%. No, kto może uwierzyć w taki świat, na którym w ogóle praktycznie nie ma pracowników, tylko są sami przedsiębiorcy? Kto może uwierzyć w to, że każdy w Biskupinie zostanie producentem soków pomarańczowych z pierwszego tłoczenia, a w Lesznie rodzą się same księżniczki, same córki magnatów z rodów Radziwiłł i koniec Polski. Proszę Państwa, opowiadanie bajek i baśni pod szyldem rozmaitych doktrynalnych rozwiązań, ideologicznych rozwiązań ze świata polityki zawsze kończy się tak samo. Kończy się publicystyką, kończy się tanią sensacją, kończy się opowiadaniem bajek o księżniczkach, magnatach i producentów soku pomarańczowego. I tak też się, proszę Państwa, zakończy historia najnowszej nadziei konserwatywnych liberałów, czyli pana Sławomira Mentzena, o ile dobrze wymawiam to bardzo trudne nazwisko, bo to jest, proszę Państwa, oferta polityczna dla garstki.
I to jeszcze mniejszej garstki niż wcześniej zdołał zgromadzić wokół siebie poprzednik pana Sławomira, czyli jakby nie patrzeć, już legendarny, a na pewno charyzmatyczny Janusz Korwin-Mikke. Że cała ta historia związana z wyborami, to nawet nie są wybory w Konfederacji, bo tutaj często się to myli, ale wyborami związanymi z partią Korwin, czyli partią <coughs> kojarzoną dotąd jednoznacznie z osobą Janusza Korwina-Mikke. Wszystko to, proszę Państwa, się zakończy w taki sposób, jak moja opowieść o pierwszej randce ze starą w pałacyku u Rothschildów umieszczonym w Monako. To jest sensacja, proszę Państwa, na półtora dnia, a w wymiarze politycznym nie zmieni to w Polsce absolutnie nic. Dlatego, proszę Państwa, że nie da się w warunkach obecnego ustroju, które to środowisko nazywa dupokracją, ale jakoś nie potrafi z tą dupokracją sobie poradzić, bo jeśli się wychodzi z takiego założenia, to proszę Państwa, buduje się armię, robi się zamach stanu i wprowadza się tam tą wymarzoną monarchię, czy jakieś inne jeszcze ekskluzywne rozwiązanie. No albo się, proszę Państwa, goni króliczka, czyli się w kółko opowiada to samo, że byłoby fajnie, tylko że ludzie są za głupi, żeby dorosnąć do tych wielkich, szlachetnych, wybitnych idei. Proszę Państwa, kto ma jakiekolwiek nadzieje związane z politycznym wymiarem aktywności pana Sławomira Mentzena, no to się gorzko rozczaruje i to myślę, że już w bardzo, bardzo krótkim czasie, bo to, co mówi pan Mentzen, nie jest ofertą polityczną, to jest oferta do klubów dyskusyjnych i do portali zajmujących się oryginalnymi pomysłami i prądami w filozofii i to jeszcze takiej zawężonej filozofii do doktryny konserwatywno-liberalnej, jakkolwiek ja nigdy tego terminu ani od początku, ani do końca nie rozumiałem, bo to jest dla mnie paradoks. Tak czy inaczej, proszę Państwa, na jesieni to, co mówiłem wielokrotnie, odbędzie się to, co ma się odbyć, czyli kolejne zawody w kisielu pomiędzy jedną częścią okrągłego stołu, a drugą częścią okrągłego stołu i tak na okrągło. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Fajnie, czasami posłuchać rozmaitych bajek, można się z tego pośmiać, no, można odreagować. Być można znaleźć nawet jakieś natchnienia czy inspiracje, ale rzeczywistość, proszę Państwa, jest brutalna i bezwzględna. Wygrywa w polityce ten, kto ogłupi Jak kto woli, w łagodniejszej wersji przekona do siebie większą liczbę wyborców, a z tego rodzaju przekazem, jaki proponuje pan Sławomir Mentzen i całe środowisko z nim związane, nie ma na to, proszę Państwa, najmniejszych szans. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.